Cześć, z tej strony Demo. Słuchajcie, około godziny temu zostały opublikowane zdjęcia do gry, która do niedawna uchodziła za Project Beast. Zdjęć jest mało, bo chyba około 5-6, ale po prostu postanowiłem, że muszę się z wami tym podzielić, bo wiem, że niektórzy być może by na te zdjęcia nie trafili, nie wszyscy śledzą mojego fanpage'a, nie wszyscy śledzą jakieś tam oficjalne fanpage, by mogli na to naprawdę nie trafić, a ja chcę się z tym podzielić. Tak samo też robiłem w Dark Souls 2 przed premierą, że wrzucałem takie zdjęcia, jak były jako filmy i to się całkiem fajnie przyjęło. Więc życzę wam teraz miłego oglądania i napiszcie, jeśli możecie, w komentarzach poniżej później oczywiście wasze wrażenia, bo naprawdę dla mnie zdjęcia powalają. Życzę wam miłego oglądania.